U susida chatka była, u susida żynka miła, a u mene ni chatynki, ni ma szczęścia, ani żynki, a u mene ni chatynki, ni ma szczęścia, ani żynki. Chyba pidu utopliuся, albo w kamień zamieniuся, niechaj to, że każdy znaje, że z kochania śmierć bywaje, niechaj to, że każdy znaje, że z kochania śmierć bywaje. Hej Wołyniu, hej Wołynie, szumią liście na leszczynie, jarzębiny, złote pola, oj ta nasza polska dola, jarzębiny, złote pola, oj ta nasza polska dola. Szemrze cicho potok złoty, na warkocza dziewczyn sploty, losy tutaj nas zagnały, starły w proch i pogrzebały, losy tutaj nas zagnały, starły w proch i pogrzebały. Płyną cienie nad polami, dzieci z córami, synami, prochy legły cicho w bólu, błogosław je Boży Królu, prochy legły cicho w bólu, błogosław je święty Królu. Płyną cienie nad polami i nad nami Polakami, prochy legły skargą w ziemi, Boże zapłacz Ty nad nimi, prochy legły skargą w ziemi, Boże zapłacz Ty nad nimi. Wiatry niosą stare dzieje, żaden tego wiatr nie zwieje, prochy legły cicho w ziemi, Boże zapłacz Ty nad nimi, prochy legły cicho w ziemi, Boże zapłacz Ty nad nimi. Płyną łzy i ciche słowa, bracie, czemuś Ty mordował? Miałeś Ty, Boże, nauki, żeś mordował dzieci, wnuki, miałeś Ty, Boże, nauki, żeś mordował dzieci, wnuki. Pola słońce, łąki pola, zaorana ludzka dola, cały naród wyłupili, co sześćset lat z wami żyli, braci siostry wyłupili, co sześćset lat z wami żyli. Płaczą lasy, płaczą drzewa, a bezbronnym ptak zaśpiewa. Mieliście serce i wiarę, by mordować ludzi stare, mieliście serce bezwonne, zabijać dzieci bezbronne. Wody niosą ludzkie dzieje, tego nigdy wiatr nie zwieje. Rosną kwiaty mogiłami, wam nad braćmi Polakami, rosną kwiaty mogiłami, nad braćmi wam Polakami. Kainowe myjcie dłonie, bo nigdy czas nie przesłoni. Tu pod ziemią drzemią chaty, a nad nimi żyją katy. Tu pod ziemią drzemią chaty, a nad nimi żyją katy. U susida chatka była, u susida żynka miła, a u mene ni chatynki, ni ma szczęścia, ani żynki, a u mene ni chatynki, ni ma szczęścia, ani żynki. U susida chatka była, a u żynka miła, a u mene ni chatynki, ni ma szczęścia, ani żynki, a u mene ni Na, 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 na.